Witamy w kolejnym odcinku naszego poradnika. Dzisiaj coś dla osób, które szukają dla siebie nowej sztuki. Jako że na naszym rynku, no niestety motocykle często bywają mocno zaniedbane. Przejrzymy sobie taką przykładową sztukę. Pokażę Wam, na co zwrócić uwagę, żeby nie wtopić się w minę. W przypadku motocykli, które teoretycznie mają mieć nieduży przebieg albo są po prostu stosunkowo świeże rocznikowo, zwracamy uwagę na wszystkie elementy, które będą się zużywały, głównie wizualnie, ale z reguły nikt ich tak naprawdę nie wymienia. Także patrzymy na wytarcia, na zużycie tutaj ramy. Widać niestety, że rama była traktowana mocną chemią, pianami aktywnymi. Ciężko jest taki osad usunąć bez polerowania ramy w takich miejscach matowych bardziej. Obserwujemy dokładnie centymetr po centymetrze pod kątem pęknięć i jakichś innych uszkodzeń. Może będą ślady poprzednich napraw, spawania czy tego typu rzeczy. Bardzo ważna rzecz, yy, sprawdzenie numeru ramy. Teoretycznie krosówka to jest motocykl, który nie ma homologacji, którego nie rejestrujemy, ale każdy sprzęt powinien mieć numer ramy, powinien mieć W I N. W tym momencie już we wszystkich motocyklach powinno to być siedemnaście cyfr i warto zawsze zadzwonić do jakiegoś dealera, nie wiem, osoby za-, zaprzyjaźnionego serwisu, dowiedzieć się, czy rocznik motocykla zgadza się faktycznie z tym podawanym przez sprzedającego. Na naszym rynku jest to klasyka, że motocykle są odmładzane często nawet o dziesięć lat. Sprawdzenie numeru W I N pozwoli nam zdemaskować nieuczciwego sprzedającego. Hamulec powinien być zarówno tylny, jak i przedni. Yy, powinien mieć mały luz, potem powinien szybko twardnieć, no i być taki wyczuwalny. Nie powinien być to taki flak, że tutaj wciśniemy sobie powiedzmy dźwignię i, i, i z automatu ona jest na tyle miękka, że dociskamy ją do kierownicy. Sprawdzamy grubość okładziny, czy klocki się nie kończą. No jest to element, który wiadomo w krosówkach zużywa się bardzo szybko, bo przy zastosowaniu y, tanich klocków y, ta, ta, takie, ty, takie tylne klocki można zjeździć tak naprawdę w czasie jednego treningu. Tarcze hamulcowe y, w tym motocyklu są jeszcze oryginalne. Y, sprawdzamy je tak, pod, po pierwsze pod kątem bicia. Jeżeli tarcza będzie krzywa, to koło w którymś miejscu będzie nam nagle stawało. Tutaj się obraca całkiem płynnie, jest ok. Druga sprawa, próg, czyli w jakim stopniu będzie ta tarcza zużyta. Czy tutaj nie ma za dużego progu? No tutaj jest wszystko w normie, na większości tarcz mamy nawet podane, jak sobie tutaj kawałeczek ją przesuniemy, o, minimalną grubość, trzy i pół milimetra w tym przypadku. Yy, także możemy to ewentualnie, z-, yy, ewentualnie zmierzyć, sprawdzić, czy tutaj z tarczą hamulcową jest wszystko ok. Najlepiej kupować motocykle z pewnego źródła, e, ze znaną historią, e, serwisową. No jeżeli nie mamy takiej możliwości, to wszystko na spokojnie, bez pośpiechu, od A do Z sprawdzamy. I co? Tutaj znajdziecie, y, odnośniki do, do pozostałych materiałów, które mogą Wam się przydać również przy, przy sprawdzaniu stanu motocykla. Zapraszamy do subskrypcji.